Festiwal Folkowisko w tym roku pod hasłem Kultura jest babą, czyli o wsi na wsi i o babach z babami. Od 11 do 13 lipca zapraszamy do Gorajca, bo czas na wielki finał akcji Kultura jest babą. Będą koncerty, debaty, pokazy filmowe i warsztaty. Na koncercie Babskie Granie doświadczeniami muzycznymi wymieniać się będą Chudacy i Blokowioska, Strojone i tu czeka na Was niespodzianka. Oprócz nich na festiwalu wystąpią też Same Suki, Hadra, Jori Kloc i Kuba Blokesz. W czasie debaty aktywistki oraz badaczki ze wsi i z miast będą rozmawiać o zaangażowaniu kobiet w działalność społeczną i kulturalną. Podyskutujemy też o kobiecej stronie historii i obejrzymy filmy historii mówionej kobiet ze Śląska Cieszyńskiego oraz z Ukrainy. Mężczyzno, kobieto, bądź babą, przybywaj na Folkowisko.
Вербова дощечка, дощечка, по ній ходить ласточка, ласточка, на все поле лелія, лелія, звідки милий приїде, приїде, сільської роботи, роботи.